Hej, dzisiaj y, pokażę Wam parę ciekawostek odnośnie mojego auta, jakim jest Civic ósmej generacji. Słuchajcie, bryka nie jest jakaś duża, ale pokażę Wam, ile jest przestrzeni i tam bagaże. I tu opadną Wam szczęki. Otwieramy bagażnik. Taki mamy kufer. Ale to nie wszystko, bo mamy jeszcze podłogę. I tu jeszcze podejrzewam, że zmieszczą się jakieś dwie torby płaskie albo walizka. Ale właśnie, bagażnik to nie wszystko. Dzięki budowie foteli tylnych pod siedziskami mamy dodatkowe miejsce na bagaże. Patrzcie się. I tu spokojnie też wejdą dwie jakieś mniejsze torby. Także pojemność bagażowa tego auta jest zaskakująca. Z racji tego, że klimatyzacja jest dwustrefowa, to kierowca reguluje sobie temperaturę tym pokrętłem, a pasażer, no właśnie, czym reguluje pasażer? I tu też jest fajna sprawa, bo pasażer reguluje sobie temperaturę na tym boczku. Kolejna sprawa to jak odpalamy to auto, bo zapłon leci z kluczyka, ale odpalamy z przycisku. Ten dolny licznik to jest takie trzy D. Zobaczcie, widzicie? No i tu jest obrotomierz i komputer pokładowy. Następna ciekawa sprawa to licznik, który ma dodatkowe funkcje. To jest ten górny licznik. I on ma reflimiter, ekonomizer i pokazuje, kiedy zmienić bieg na wyższy i kiedy zmienić bieg na niższy. Mimo że autko ma już parę lat, posiada klimatyzowany schowek, który możemy sobie wyłączać lub włączać.